Dzień dobry, witam się z Wami we wtorek. Mam nadzieję, że to odda, tak jak, e, tak jak to widać, jak, tak jak ja to widzę tutaj. Jaki ten kolor, e, jaki kontrast tworzy ten kolor rzepaku z tymi zielonymi drzewami. Pięknie. Pięknie. No. Cześć kotek. O Jezu. Cukinia zielona, cukinia żółta. Słuchajcie, to wszystko czeka. Boże. To wszystko czeka na wysadzenie. No ale na razie. No i ten kot mnie po prostu... Oj, po, poczekaj, przejdź. Na razie nie jest zalecane. Nie chodź mi po kwiatkach, Boże. Ogórki. Dynie dwie. Dwie dynie już takie są. Ogórki takie nie za bardzo, bo one... Nie podchodź, bo one poniszczy mi wszystko. No bo one stały tutaj w kuchni zamiast na słońcu. Dzisiaj się troszeczkę, mam nadzieję, że się trochę pogrubią sobie. Pogrubią sobie, wiecie, jak ten kot ich nie zniszczy. O Jezu. Mm, łodyżki, bo mają takie cienkie. Ja już zauważyłam właśnie po tych kabaczkach, że one tak się zazieleniły ładnie, jak wyniosłam je tutaj na słońce. Szkodnik! Kwiatuchy wysadziłam też. Jeszcze mi zostało cztery, więc muszę kupić skrzynkę. No. Idziemy do folii. Taką marną surfinię. W ogóle o niej zapomniałam. Muszę ją wysadzić. Oj. No, więc jeszcze to dzisiaj muszę zrobić. Jesteśmy w folii, już posadziłam tak sałatę strzępiastą. To są moje malinowe. Tutaj też. Błagam cię tutaj, ale tutaj to ty wejść nie możesz. Niestety, proszę pana, muszę się zamknąć. Ym. Tu malinowe, jeszcze rumbę chyba cię włożę. Malinowe wczoraj wsadzałam. To jest, są te bawole serca.
Tutaj na razie nic. No i ten mm, por, zastanawiam się, gdzie go wsadzić, nie wiem. Dwa ogóreczki, wężowy i półwężowy. Jeszcze mam w domu półwężowe też trzy i muszę też je wsadzić. Sałatka już taka ładna jest. Kalarepa czeka, bo dzisiaj prawdopodobnie mają być przymrozki. Dzisiaj w nocy. Więc ja sobie poczekam. A to jest mój nowy zakup. Jeszcze mam niedokręconą tą śrubkę. To jest mój nowy zakup. Słuchajcie, dobrze działa. Mi się sprawdza, bo ja za dużo to nie jestem. Do koszenia za bardzo to ja w ogóle nigdy nie kosiłam takim czymś. No i się bardzo z tego cieszę. Żyłka nie jest gruba, ale jeszcze mi się nie skończyła. Wczoraj trochę pocięłam. Także z zakupu się cieszę, fajna jest. Taka w sam raz. I tak trzeba iść do roboty tutaj. Wsadzać te pomidory. Dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj kupię znicze. Kupię znicze i tutaj ze cztery znicze postawię. No bo boję się tych przymrozków, żeby mi tutaj nie, wiecie, co się narobiło. Także tak. Sadzę w ten sposób, że ten ogóreczek będzie przywiązany do tego, a ten drugi też do tego, tylko trochę, trochę dalej. I to mi się sprawdza, wolę to niż te paliki, nie? Po drugiej stronie jest to samo. E, wolę to niż paliki, bo to paliki to muszę szukać, a tak to bawełnianym sznurkiem sobie to przywiążę i jest ok. I tylko później owijam pomidory, nie? Już mam o półwęże moje. Półwęże. Te mają grubszą, widzicie. Później posiałam i grubszą mają. No to tak jest. Nie ma co na ura za szybko, bo... O, a tutaj mam ożarowski rumba. Wkładamy zaraz.
Czekaj. Ja wiem, że cię boli. Czekaj, bo ja nie wiem, jak to... Czekaj, czekaj, czekaj. Poczekaj. Patrzcie, otworzyłam to. Już mam taką drugą. Jak kola. Posiedź tu na chwilę. Niuniusia, zaraz do ciebie przyjdę. No muszę jechać, bo po dziecko do szkoły. Jeszcze ma coś na górze tu. Co się stało? Kto cię zaatakował? Boże. Jeść dostał wodę. Siedzi tutaj w budzie. Tutaj w tej budzie to już chyba ze trzy lata nikt nie siedział. Wypuść, wypuść. Jeszcze chyba coś go z góry u, u ten. Muszę go obejrzeć. No niech odpocznie trochę. No ale jak go nie puszczać, jak on się źle czuje w domu? Źle. Cześć dzieci. Co kochanie? Coś jeszcze go użarło. Koluś biedny. Chyba trzy dni go nie było. Pokaż tą łapkę mi. Muszę mu w sodzie wymoczyć. O, a tu? Co to jest? Te włosy. Chodź, pokaż łapkę. Widzicie? Później mu zajrzę, niech on się naje. Tutaj mamy tak. Prawdopodobnie odgryzł. Świeża. Jakiś boczuś chyba. Świeży boczuś. O.
Krew mnie zalewa. Koliś już łapkę moczyliśmy. Je za trójkę, tak? O, jaka tam kwadratowa łapka. <laughs> Ale nie jest ten, on na nią stąpa, nie jest. Nie jest ten. Zawsze taką, w poprzednim razem, jak przyniósł mi taki większy wnyk, to miał dwa razy taką. O, widzicie, podnosi. Moczyliśmy. Nie jest tak źle. Już nie może, już mu tyle dzisiaj dałam. Tak? Koliś mój. No, dostał mięso rosołowe. Woda. I moczyliśmy w sodzie. Będzie dobrze. Łapeczkę sobie liżę. Tak? Kolisia. Rusza, widzicie, palcami rusza. No i odpoczywaj. Z tymi zwierzakami. Co jedno to lepsze. Jaką ma dużą łapę? Jak tygrys.